Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego kłóciliśmy się? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Królowa Pentakli. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka Pentakli. Wynik, odpowiedź, rada. Kochankowie. Sedno, Królowa Monet. To jest cały świat materialny. Awans, dobra sytuacja finansowa, cierpliwe dążenie do celu, dobrze prosperująca firma. Człowiek ze spokojem chce korzystać z korzyści materialnych. Docenia to, co jest materialne. Działa celowo. Jest zdyscyplinowany, zadowolony z siebie. Ale niekiedy może być arogancki. Również jeden z partnerów ocenia drugiego partnera jako przerost formy nad treścią lub żąda wygórowanej kwoty pieniędzy dla wysokiego poziomu. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka monet. To mogą być problemy finansowe, problemy z pracą, brak wypłaty, brak cierpliwości, aby zaczekać na efekty naszej pracy. To też jest nietrafna decyzja. To też jest takie wymuszenie na kimś miłości. Miłość i zaufanie wymaga czasu. I może okazać się, że para dała sobie czas na miłość i zaufanie do siebie. I u jednej ze strony nie wytworzyła się miłość do drugiej strony. I co wtedy? Co ta osoba ma zrobić? Bardzo często mylimy zauroczenie z miłością. Wynik, odpowiedź, rada. Kochankowie. To jest dialog partnerski. Czyli będziesz mówił ty i będę mówiła ja, a zwłaszcza ja. Patrząc na kochanków, to para mówi coś takiego. Pokaż kotku, co masz w środku. A on może odpowiedzieć, nie martw się moja lamparcico, bo mam wszystko na swoim miejscu.
Wielokrotnie mówiłam, że nie zbudujemy związku na namiętności erotycznej, na seksie. Para nawzajem musi się spodobać fizycznie i duchowo. Jeżeli na początku nie spodobaliście się sobie duchowo i fizycznie, bo to musi iść w parze, to nie wchodź w ten związek. Pieniądze nie powinny być stroną w związku. One muszą być, ale nie powinny być stroną, bo to spowoduje, że związek rozpadnie się. Tutaj zostały pominięte wartości. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Prywatne czytania proszę kierować na adres e-mail, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus, Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.